Zwrotka z,
Mm.
zwrotka z Golima w kamikaze, tylko że napisała ją kobieta.
Ciągniesz mnie za język, chcę byś była moja. Odkładam dumę na bok, tylko tak cię zdobyć zdołam. Czemu jestem królem, zaraz się przekonasz. Kolesi tyle różnych, lecz ty myślisz tylko o nas. To nie walentynki, ale doda mi odwagę. Ta magiczna różdżka, co otworzy ci udaje, że nie widzę twych pocisków, są jak kamikadze. Robię uniki, ale oddaję ci władzę. Przyjmę to na klatę i zostawię cię w ekstazie. Zrobię to w ukryciu, lubi rzeczy zakazane. Zrobię to po cichu, nasze dusze rozebrane. Zrobię to jak lubi, przerwy nie są przewidziane. Mm.
Okej. To było nice.
Co można robić w łóżku na pierwszą literę waszego imienia?
Drzemać!
K?
A, że ma... H, że D. Daniel. Chyba Daniel.
Co można na K?
No, ale ciężkie ci się wylosowało.
Kopać. Kopać. Można kogoś kopnąć.
Ale... Ale to jest... Nie, można kogoś kn ko knopnąć. Kopnąć w łóżku.
Fajny spacerek, nie?
Rzeczy, które ja i Ola wsadzałyśmy sobie w dupę. Ja osobiście nic.
Czemu to wygląda jak A I?
Dawaj, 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 dmuchaj.
Wow.
Dawaj, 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 dmuchaj.
I to było niezłe.
Aura maksimum, aura plus milion, konto plus.
A pierdolę! Jak można
Dziś dzień wypłaty, więc czas zaplanować budżet.
B M W, not B M W, Bayerische Motorenwerke.
To prawda. Znaczy co? A nie, słaba.
Daję gaz, ja mu w pizdę, a on zgas.
Ja mu ja
Wali bas, ona łapie mnie za pas. Leci czas, oby to nie poszło w las. Taka świnia z takim gościem, dzisiaj biorę ją na raz, ej. Ona się mnie pyta, czy poleję.
to został dla piosenki.
Mamo, przynieś mi jeszcze piętnaście burgerów!
Wyżarłeś dziś już całą spiżarnię! Nie ma nic!
Co? To niemożliwe! Daj mi je teraz! A, rany!
Ale poleciał.
Mamo, przynieś mi jeszcze piętnaście...
A od Gir pani Frau ciągnie wielkim smrodem.
Ja.
Twój numer lata po internecie.
Gdzie jest ten numer?
No jak piszesz Fuji Kebab, to jak zamawiałeś, to podałeś swój numer.
Pod kebabem?
No.
Ale to jest chyba błędne.
No, no, no nie jest błędne, właśnie na końcu powiedziałem.
Najdziwniejsze przypadki zajścia w ciążę, na przykład bez stosunku albo przez pościel. Opowiadałam wam mm, o pacjentce, która
Nie mogę, proszę zrób
Spotkania biznesowe, Skybar, Panorama. Kluczyk na recepcji, bo tamty pod parkowania. W środku marynarki złoty haft Montana. Nie będę się z wami bić, przedziurawię kolana. Szyby przyciemnione jak w okularach Cartier.
Okej. Ja się nie odezwałem, bo ja się zdziwiłem. Korny
Tata, zapamiętam mamy święta, dzieci się cieszą, bo myślą o prezentach. Mamo, zapamiętam.
Jeszcze raz już tą piosenkę wywalam. Yy, komputer przez okno.
Ej, ale bym cię wycałował po tym podgardlu. Naprawdę nie wiem czemu, ale ostatnio mam takie marzenie.
Weź się wal.
Ej, czemu tak mówisz do mnie?
No to do mnie mówisz, faceci całują kobiety po ustach, nie wiem, po dłoniach, po szyi albo nie wiem, a nie po jakim podgardlu, co ty są?
No.
Bo ja ogólnie swoją osiemnastkę wyprawiałem w Warszawie, co nie?
<laughs>
I zaprosiłem, wiecie, bo ja wolałem zaprosić e, trójkę moich
Amir. Kto Amir? Amir. Ale to, że on? To nie wiem.
Po...
Zostałam
Boga duchy. Jakie duchy?
zwyzywana od kurew przez mężczyznę.
Twoja kolej. Już po tobie. Wyrwę ci jaja. Co ty kurwa nosisz w jajach, Nyk?
Oceniam wiadomości od dziwaków z O L X-a. Część najmocniejsza. Uwierzcie mi. I zaczynamy tutaj od najmocniejszych wiadomości, jakie kiedykolwiek dostałam. Długo się zastanawiałam, czy je dodać, bo bałam się, że TikTok może zbanować mi filmik.
Okej?
No ale raz się żyje. Emilia? Znak zapytania. Na co ja odpowiedziałam? Znak zapytania. A w odpowiedzi dostałam
Zapytania. Znak z...
takie zdjęcie.
Aha.
Oczywiście bez cenzury. Hm. No cóż, no... No to jest zero na dziesięć, kochani. Idźmy dalej. Liżesz? Kolega sam sobie tutaj odpisał. No. Halo. Trochę się przestraszyłam. Dałam mu bloka. Nie wiem, trzy na dziesięć. Siema, dajesz korki z Ang?
Y.
Hej, tak. Potrzebujesz przygotowania do matury? Tak. Jakie masz wolne terminy? Już podsyłam. Tutaj wolne terminy. Ok, środa piętnasta mi pasuje. Dobrze, to wpisuję. Tylko mam dziewczynę jak coś. Ok? Słucham? No mam dziewczynę. Nie będę jednak chodził na zajęcia, zabroniła mi. Damn! Ale czemu nie... Czemu nie możesz...
Rel. Przy... Ach, dobra, nieważne.
Kurwa, że ja pieniędzy na prezenty nie mam? Kurwa, stary. Poczekaj, kurwa. Się tutaj muszę rozgrzać. Na grubo. Kurwa, bo zobacz, ile Kasiu ty widziałeś? Pa, pa jaki kurwa plik pieniędzy. Takiego kurwa chciałbyś, chciałbyś, ale ci kurwa nie da, bo dobra. Ale obserwuj bacznie, bo kurwa będę przepierdalać kurwa ostro, nie? Na raz, dwa, trzy, poczekaj, patrz. O, dobra. Jestem, jesteś gotowy? No. Poczekaj, bo ja słaba jestem z matematyki. Coś, coś mi kurwa umknęło, poczekaj. Kurwa, trzeba.
Pornograficzne, fonetyczne.
Ja.
The heart of Europe is a pretty country, and better sit down and listen to me. We have the mountains and access to the sea. We got our language, so don't say us we we. We drink only milk. I'm joking, only beer. Every day making party like new day is new year. You know Chopin, Lewandowski, oh man.
Tu? Dobrze.
For us they're superheroes, so listen up again. Polska górą, zaśpiewam starym rurom, zaśpiewam to, co
Polska górą. <laughs> Ja nie Chopin.
Od tego odbijania się w blasku mojej zajebistości. Moja zajebistość, że muszę aż zasłaniać się ręką. No i co? Gówno. Znowu maluję pięćdziesiąty piąty w tym samym miejscu do chuja. Super. Ale po co to? Nie mam zielonego pojęcia. Teraz coś na nos, ale to śmierdzi. A nie, razi mnie, przepraszam. Zapomniałem, że
Już nigdy nie spojrzycie na film Kevin sam w domu w ten sam sposób, ponieważ aktor grający Buzza McCallistera, czyli starszego brata Kevina, dopuścił się okropnych rzeczy.
No dajesz.
Swoją drogą tych dwóch aktorów chyba jest doskonałym przykładem, co się może dziać z ludźmi, którzy tak bardzo młodo zostają sławni i wkraczają do tego całego świata celebrytów. Devin Ratray, słuchajcie, zaczął już swoją karierę w wieku ośmiu lat. Ale jednak taka najbardziej przełomowa rola to była właśnie rola w filmie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, czyli Kevin sam w domu. Swoją drogą to jest bardziej ikoniczny, świąteczny film i zostało nam, słuchajcie, cztery dni do niego. No i Devin w tym filmie gra starszego brata Kevina i właściwie ta rola bardzo otworzyła mu później drzwi do kariery. Grał później, słuchajcie, w wielu filmach i serialach, a także stworzył swój własny zespół. Ogólnie Devin już od dawna, słuchajcie, uchodził za przemocowca.
Okej.
W grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Devin wybrał się, słuchajcie, ze swoją dziewczyną do baru w Oklahomie. Para miała razem spożywać alkohol, kiedy doszło, słuchajcie, do ogromnej awantury. Do Devina, słuchajcie, podeszły dwie fanki, które były bardzo podekscytowane, że go widzą i chciały sobie zrobić z nim zdjęcie i poprosić go o autograf. Awantura zaczęła się od tego, że dziewczyna Devina nie poprosiła tych dwóch dziewczyn o pieniądze za jego autograf. W ogóle jak można prosić ludzi o pieniądze za autograf? Plus, no powiedzmy sobie, to była gwiazda jakoś zawsze taka drugo-, trzecioplanowa, więc takie dosyć wybujałe ego ma ten pan. No ale Devin, słuchajcie, był wściekły, wybuch, zaczął się wydzierać, że jakim prawem w ogóle właśnie ona nie policzyła tych dziewczyn za autograf.
Dobra, nie chcę mi się tego.
Hej.
Randki po trzydziestce.
To co, możemy zaczynać?
No, samochód masz?
Samochód mam. Usta masz naturalne?
Tak, masz mieszkanie?
No, kawalerkę, a reszta ciała naturalna?
No też, a kredyt jakiś?
Ostatnia rata została, a dzieci masz?
Nie, nie mam.
No to w sumie mi wszystko odpowiada.
No, mi tak samo.
Dobra, to idziemy.
No, możemy iść.
Umyć się, kurwa, bo jebiesz.
Ale bo mam okres! Chłopie, tłumaczę ci!
Jakoś kurwa inne baby się nie potrafią umyć.
Ale ja mam okres!
Piękne. O ja.
Gdzie znajduje się prącie?
Jak to gdzie?
No jak to gdzie? Kurwa w mordzie! <laughs> Przepraszam.
Gdzie znajduje się prącie?
Jak to gdzie?
No jak to gdzie? Kurwa w mordzie! <laughs> Przepraszam.
Gdzie znajduje się prącie?
Jak to gdzie?
No jak to gdzie? Kurwa w mordzie! <laughs> Przepraszam.
Gdzie znajduje się prącie?
Jak to gdzie?
No jak to gdzie? Kurwa w mordzie! <laughs> Przepraszam.
Gdzie znajduje się prącie?
Jak to gdzie?
No jak to gdzie? Kurwa w mordzie! <laughs> Przepraszam.
Gdzie znajduje się
<laughs>
Słuchaj no, koziołku matołku, jak nie masz co robić.
Tak. Czemu ja to rozumiem?
No ale ja cię mega lubię.
Żeby
Ale mnie to nie obchodzi, ty jesteś za smarkata i za mała, żeby oglądać moje live'y.
Te wózki były najpierw chyba gdzieś tam dostarczone do niego, czy nie?
Uspokój się!
Czekam, aż się skończy dziwko tak szybko jak kończy twój chłopak Kacpi. Mogłyśmy być jak koleżanki. Wolałaś być jak Nicki i Cardi. Zostawiłaś swojego zioma, to teraz zostawią cię twoje ziomarki.
Tata, zapamiętaj, mamy święta, dzieci się cieszą myślą o prezentach. Mamo, zapamiętaj, mamy święta, za oknem świeci gwiazda, gwiazda betlejemska. Tata, zapamiętaj, mamy święta, dzieci.
Ja to znam na
Co zaczyna się na...
Ja to znam na pamięć.
Tata, zapamiętaj, mamy święta, dzieci się cieszą myślą o prezentach. Mamo, zapamiętaj, Za oknem świeci gwiazda, gwiazda betlejemska.
mamy święta.
Tata, tata, zapamiętaj, mamy święta, dzieci.
Nie mam aplikacji. Co?
Tata.
Nie mam aplikacji Żabka.
Zapamiętaj, mamy święta,
Dzieci.
Tata, zapamiętaj, mamy święta, dzieci się cieszą.
Ej, ale nie piszcie, że mam cały czas tłuste włosy, bo ja mam bardzo czyściutkie włosy. Po prostu ja mam taki odrost, że wyglądają, jakby były tłuste cały czas, ale one nie są tłuste, są bardzo czyściutkie. Tylko przez ten odrost tak wyglądają tragicznie. A i dlatego noszę czapkę, no bo tak to wygląda, ale one nie są tłuste, są bardzo...
Ale to dlaczego numer z Fagatą nie wyszedł?
Proszę wejść w samochód. Ty co, suka? Вообще охуел?
Kurwa, żartem debilu.
Piwko w samochodzie nie można, jak chcesz.
Kurwa, zobacz, jak on wygląda, kurwa.
Pamiętaj, że ty kurwo jesteś w Polsce, kurwa, a nie ja u ciebie, kurwa, bo cię r***ę za chwilę.
Jechałeś, to jedź i po co ty gadasz, kurwa?
My już nie jedziemy dalej.
No to nie, ja dzwonię na policję, kurwa, ja mam to wyjebane.
Nie, ja nie wysiądę, ja nie wysiądę.
No ja...
Ja pier...
Poczekaj, ustalmy sobie coś, bo ja muszę to zrozumieć. Czyli ty uciekałaś z domu i ze szkoły i po prostu stwierdzili, że cię na kurde trzy lata wpierdzielą do jakiegoś mosu, tak? A ty po prostu zaczęłaś
Jak się nazywa odcinek?
Jeszcze nie wiem, ale wiem, że zagubiony w internecie.
cztery pięćdziesiąt. Czy ma pani drobne?
I adwokat tam jest chyba.
Nie. A szukałaś? Co to jest? Pytałam? Pytałam!
Gdzie tutaj mieszka mój kolega, Tenge Tenge? Jego dom jest w trawie. Smajlandia istnieje. Rząd chce nas uciszyć. Chcesz dołączyć? Wywalili o...
Mała słodka suka jak kurwa stała. Chciała, żeby sperma się po ustach lała. Ale ty nie będziesz tego ustalała. Zostaniesz wypunktowana. Kup browara, potem wróć do pana. Młoda nie chce.
I think he's cute.
Ma pan może o, o, ochotę?
A co to takiego?
I ciach babkę w piach, bo ja lubię alkohol.
A nawet nie wiem, tak.
No jak można komuś lizać pizdę?
Pani jest głupia! Smajlandia istnieje i rząd chce nas uciszyć! Mateusz, dosyć! Patrzcie!
Chłopca się przeniósł do Smajlandii.
Pani jest głupia! Smajlandia istnieje i rząd...
Jesteś tłustą kurwą, świnio zajebana!
Rozjebie cię kurwo gruba, odejdź.
Co tu się odpierdala? Pasu, czy ty jesteś...
Hej, kochani! Dzisiaj pozdrawiamy naszą Nikolę! Ogólnie...
One mi się ciągle wyświetlają na TikToku, na telefonie. Nie wiem, o co z nimi chodzi. No to...
Mam jeszcze kilka asów, a ty już wyszłaś na pozerkę. Czekam, aż się skończy dziwko tak szybko jak kończy twój chłopak Kacpi.
Agata. X D. Pozwalam mu to nagrać po raz pierwszy i nagle zauważyłem, że z jego perspektywy wygląda to lepiej.
Ile pani wydała na leki?
Nie szukamy tu mówmy, nie szukamy szczęścia. Drogę wydeptałem, wrogom bym do piekła.
Za leki. Po prostu, ja po prostu robię dobrze ludziom.
Raz w życiu i to był naprawdę, słuchajcie, experience niezły. Te małe powieki, wielkie brwi, oh my god!
I по ночам не снится вся красота.
Czy uczcie się, uczcie się. W koszulce się chodzi jednej trzy tygodnie. Dziennie.
Уже давно осталась вредная привычка, снова ставлю на повтор это кино.
А тебе все крики, а тебе все стоны, а тебе все мало, да ты не смогла бы. Уже давно осталась вредная привычка, снова ставлю на
Tak trochę
Mów. Ja mam do ciebie jedno zasadnicze pytanie. Czy kiedykolwiek widziałaś Sigmę z taką aurą jak ja?
Siebie.
Mała, chcę, żebyś robiła
Nie tylko na piorunach się znam. Lubię sobie pomajsterkować, zdarza mi się sklejać modele, trochę gotuję, piszę wiersze.
Pioruńsko dużo gadasz.
Cole jest czarny.
Eee, nie jestem rasistą. Albo jestem, nie wiem.
Kurde, bo my byśmy chcieli tam czasem gadać, a nie na live'ach.
Żebyś teraz wiesz, przygotować sobie.
Okej.
Zakaz pałkowania!
Parkowania.
Idę, idę, chlać, pa! Zakaz pałkowania! Idę, idę, chlać, pa!
Że ona miała psychę to nagrać? Ej, Bofia teraz.
Twoje dziecko mówi ci, że jest homo sapiens. Akceptujesz?
Kurde.
Twoje dziecko mówi ci, że jest homo sapiens. Akceptujesz czy nie?
Nie, nie akceptuję takich rzeczy, oczywiście.
Jeszcze nagrywanie mi się e, wyłączyło, ale okej. Jesteśmy dalej.
Ona temu winna, ona temu winna, pocałować mnie powinna. Zrobię z tobą fiku, miku na głośniku, ty pokażesz mi co.
Wszystko
iPad.
To podróba.
iPad.
Ja nie pamiętam wszystkich rzeczy, co mi rodzice śpiewali. Do mnie chyba śpiewali, mnie, mnie chyba tulili do snu. Śpiewali mi jakąś taką, czy jak on się nazywał? Przy, tak się brali, brali ten, brali się do mojego, y, do, do ucha, tak na, nachylali i śpiewali mi tak. Pokażę suce, jak ma robić trap, rzucaj mocniej dupo! Ja te wtedy tak. Ja nie pamiętam wszystkich rzeczy.
Ja. Dobra. Na dzisiaj wystarczy. Dziękuję za oglądanie. I baba. Źle powiedziałem. I buja.